Witam na małym festiwalu filmowym Integracja Ty i Ja.
Proszę Państwa, to wyjątkowy dzień, bo to cztery dni w tym tygodniu spotkanie z osobami, które chcemy w sposób szczególny promować.
Cyrk Motyli. Jest to film amerykański w reżyserii Joshua Weigela.
Well, now, look at this. This is wonderful. Come on over by the fire, warm up a bit, little man.
Uświadomiłam sobie, że sami, nazywając S L A bestią, dodajemy jej mocy. O nie, pomyślałam, nie dam ci tej satysfakcji.
Jak pierwszy raz przeczytałam mamy książkę, to na przemian śmiałam się i płakałam. Także każdy kontakt z mamą dostarcza pozytywnej energii.
Boże, jeżeli kiedykolwiek będziesz chciał mnie uzdrowić, obiecuję, że docenię najmniejszy okruszek podarowanego mi życia.
Piątą Olimpiadę Osób Niepełnosprawnych Warsztatów Terapii Zajęciowej Województwa Pomorskiego Miechucino dwa tysiące trzynaście ogłaszamy To otwarte. Otwarte.
Nie narzekam, choć brakuje mi czegoś. Gdzie my jesteśmy? Mm.
My się prze... przespaliśmy chyba nasz przystanek. Musimy...
W Radzanowie!
Nie, nie jesteśmy w Radzanowie, Michał.
No.
Тогда у меня было сто семьдесят сантиметров роста и шестьдесят килограмм веса. Сегодня я смотрю на мир с высоты одного метра и вижу его по-другому. Я изменил свою точку зрения, и с такой высоты мир выглядит иначе. Я думаю, он стал более красивым.